Cześć, tutaj Jagosz z kanału Jagosz Studio. Dzisiaj opowiem Wam o multiefekcie Nuxa M G trzydzieści. M G trzydzieści to dosyć kompaktowe urządzenie, w którym upchnięto dosyć sporo funkcji. Możemy podpiąć do niego tylko jeden instrument naraz, ale za to mamy opcję wyjścia zarówno mono, jak i stereo. Mamy też, e, gniazda send i return, do których możemy podpiąć zewnętrzne efekty, jakby w pętle efektów tego urządzenia. Funkcją, która mi się bardzo podoba i uważam za bardzo przydatną, jest wejście słuchawkowe i A U X, więc możecie ćwiczyć tak naprawdę w dowolnym miejscu i w dodatku do swoich ulubionych nagrań. Mamy wbudowany pedał ekspresji, trzy foot switche o kilku funkcjonalnościach i wyświetlacz, który niestety nie jest dotykowy, ale mamy dostatecznie dużo przycisków dookoła, więc jesteśmy w stanie dosyć w prosty sposób poruszać się po zawartości. Sam ekran jest dosyć przejrzysty i jasny. Pozwólcie, że oprowadzę Was po funkcjach tego urządzenia. Z lewej strony mamy gałkę Master, czyli oczywiście gałkę sterującą poziomem wyjściowym z naszego urządzenia. Pod spodem mamy przycisk Save, który służy do zapisywania ustawień. Obok wyświetlacza znajdziemy nasz główny encoder. W tym ustawieniu możemy przełączać się nim pomiędzy różnymi presetami, czyli przygotowanymi wcześniej zestawami brzmień. Jeżeli chcemy któryś wybrać, musimy kliknąć. I możemy w dowolnym momencie zmienić na inny preset. Tych presetów mamy na pokładzie naprawdę sporo i czasami wystarczy tylko lekko pokręcić, żeby dopasować je na przykład do swojej gitary.
Gdy jesteśmy w widoku danego patcha, danego presetu, naciśnięcie enkodera sprawi, że możemy wejść w opcję edytowania parametrów jakiegoś wybranego efektu. Docelowo najpierw to będzie wzmacniacz. I teraz obracając możemy wybierać różne wzmacniacze. Naciskając go jeszcze raz możemy wyłączyć ten element z naszego łańcucha. Gdy naciśniemy enkoder w lewo lub w prawo, przełączamy się pomiędzy poszczególnymi elementami naszego łańcucha. Do modyfikacji parametrów służą nasze cztery mniejsze enkodery pod wyświetlaczem. Tak jak widzicie, każdy z nich odpowiada jednej z gałek widocznych na ekranie, ale pierwszy i drugi mają też opcję przełączania się pomiędzy zakładkami, o ile są dostępne, w przypadku wzmacniacza akurat tak jest. A czwarty dodatkowo resetuje wszystkie nasze zmiany. Jeżeli chcemy zapisać jakieś zmiany, przyciskamy przycisk Save i tutaj możemy nazwać swój nowy preset albo zapisać na tym istniejącym, klikając jeszcze raz Save. W globalnym widoku wciskanie enkoderów pokazuje nam kolejne ukryte funkcje. Pod jedynką mamy głośność całego urządzenia, pod dwójką mamy tempo, pod trójką mamy zużycie procesora, a pod czwórką możemy, tak jak mówiłem, przywrócić poprzednią zmianę. W tym samym oknie presetu główny enkoder ma jeszcze dwie ukryte funkcje. Przytrzymując go do góry, wchodzimy w menu, które pozwala nam na zmianę kolejności dowolnego efektu w naszym sygnale. Wybieramy je za pomocą odpowiednich przycisków obok. Przytrzymując główny enkoder w dół, wchodzimy w menu, które pozwala nam na przypisanie poszczególnych przycisków pod różne funkcje. Więc jak widzicie, możemy mieć trzy różne efekty plus pedał ekspresji. Dodatkowo możemy podpiąć zewnętrzny przełącznik, który mamy w zestawie. W ten sposób możemy włączać dwa dodatkowe efekty w naszym patchu. Obok pedału ekspresji mamy przyciski nazwane skrótami poszczególnych nazw efektów. Możemy nimi włączać lub wyłączać nasze elementy w łańcuchu sygnału. Przytrzymując dany przycisk, wchodzimy w parametry tego urządzenia, które będziemy modyfikować za pomocą naszych enkoderów. Kręcąc głównym enkoderem, zmieniamy ten efekt na inny, oczywiście w danym rodzaju efektów.
A przytrzymując dwa przyciski możemy zamieniać je miejscami. Pedał ekspresji docelowo jest pedałem głośności, co oznacza, że w naszym presecie w pozycji pięty wycisza całkowicie sygnał, a w pozycji palców mamy sto procent sygnału. Ale można też przypisać do niego funkcję sterowania efektem wah albo innym korzystającym z pedału ekspresji w menu, które widzieliście przed chwilą. Na dole urządzenia mamy trzy foot switche, które mają kilka funkcji. Przyciski down i up w normalnym trybie przełączają nasze presety. Ale gdy za pomocą głównego enkodera wejdziemy w parametry danego elementu, możemy tymi przyciskami przełączać się pomiędzy innymi elementami. Oczywiście urządzenie posiada też stroik i to bardzo dokładny stroik, który moim zdaniem jest najważniejszym efektem, jaki każdy powinien posiadać. W stroik wchodzimy przytrzymując środkowy i prawy przycisk, czyli up i control. Ze stroika wychodzimy naciskając szybko dwa razy przycisk control. Przyciski up i down służą też do kontrolowania wbudowanego loopera, którym możemy zalupować max sześćdziesiąt sekund materiału. Co więcej, mamy też wbudowane loopy perkusyjne, do których możemy grać i również do nich loopować. Przyciskając jednocześnie down i up wchodzimy w menu naszego loopera. Przycisk down kontroluje właśnie nasze loopy. Jak naciśniemy go raz, to możemy zacząć nasze nagrywanie. Two, three, four. Gdy naciśniemy go znowu, to zaczynamy odgrywanie naszego loopa. Możemy nacisnąć go jeszcze raz i nagrać jakiś overdub.
Lub przytrzymać, by usunąć partię, która nam nie wyszła. Naciskając dwa razy zatrzymamy nasze nagranie i w momencie, gdy je zatrzymamy, możemy przytrzymać switch i usunąć całkowicie naszego loopa. Ale w tym menu znajdziemy jeszcze naszego drummera, czyli nasze podkłady perkusyjne. Przycisk Up w tym menu kontroluje właśnie nasze podkłady. Możemy je włączyć naciskając go, a także wyłączyć. Jak widzicie, możemy tutaj dostosować poziom głośności naszych loopów gitarowych, poziom głośności samego drummera, tempo, a także wybrać jeden z wielu stylów, które mamy tutaj do dyspozycji. Jak widzicie, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Jest tutaj naprawdę mnóstwo opcji na ćwiczenie. Poza możliwością zmiany włączania efektów w danym presecie, przycisk Control możemy też przypisać jako tap tempo i tak najczęściej właśnie jest przypisany do większości patchy, a także możemy go ustawić jako przełącznik między naszymi scenami, bo w każdym patchu mamy do dyspozycji trzy sceny, czyli tak naprawdę możemy sobie stworzyć trzy różne kombinacje efektów do takiego samego wzmacniacza.
Wspominałem, że w M G trzydzieści znajdziemy też brzmienia dedykowane gitarze akustycznej i gitarze basowej. W połączeniu z looperem daje to naprawdę bardzo dużo możliwości w różnych sytuacjach muzycznych. Możecie też skorzystać z aplikacji Quick Tone, którą pobierzecie ze strony producenta. Ona pozwala na modyfikowanie waszych brzmień w czasie rzeczywistym, kontrolując parametry urządzenia podłączonego kablem U S B. Aplikacja pozwala też na wgrywanie symulacji kolumn stworzonych przez was albo przez kogoś innego. Jest ich naprawdę sporo i są dostępne w internecie. Omówię na koniec kilka istotnych funkcji, które pomogą Wam najlepiej wykorzystać M G trzydzieści w ustawieniu, z którego akurat korzystacie. Te wszystkie globalne funkcje znajdziecie, gdy przytrzymacie przycisk Home Global. Mamy tutaj Pre-E Q, którym dopasujemy brzmienie gitary, zanim wpuścimy ten sygnał dalej do naszych emulacji wzmacniaczy i efektów. Prawdopodobnie jednym z najważniejszych ustawień jest Output Mode, którym definiujemy, w jaki sposób używamy M G trzydzieści. Możemy użyć go jako zwykły efekt gitarowy, zarówno w pętli głowy, czy też komba, albo po prostu przed wzmacniaczem, tak jakbyśmy wpięli zwykłą kostkę po prostu przed naszym wzmacniaczem i możemy tutaj zdefiniować poziom sygnału, zależnie czy korzystamy właśnie z głowy i kolumny, czy też po prostu ze wzmacniacza typu combo. Ostatnie ustawienie to takie, z którego ja teraz korzystam, czyli wychodzę z Nuxa do mojego interfejsu audio i potem słucham tego wszystkiego z moich monitorów studyjnych. Dalej w ustawieniach globalnych znajdziemy kalibrację pedału ekspresji, ustawienia routingu U S B, ekranu, możemy zresetować cały system i najważniejsze, na samym końcu znajdziemy nawet grę w Snake'a.
You give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of
Podsumowując, NUX M G trzydzieści to kompaktowy sprzęt z masą możliwości i całkiem łatwy w użytkowaniu. Myślę, że jest to świetna opcja dla kogoś, kto ma dosyć ograniczony budżet, ale mimo wszystko nie chce iść na żadne kompromisy brzmieniowe, bo wewnętrzne emulacje, które znajdziecie w tym urządzeniu, są naprawdę spoko brzmiące i możemy też naprawdę dużo z nimi zrobić. Jeżeli Was ten efekt zainteresował, znajdziecie go oczywiście w salonach Riff i na stronie internetowej. Wszystko macie zlinkowane pod spodem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.